Hologramy. Czym są hologramy? Holograficzność wszechświata budzi kontrowersje na polu tradycyjnej, klasycznej nauki. Może jest tak dlatego, że ta tak zwana klasyczna, tradycyjna nauka też nie jest wolna od własnych przekonań, uprzedzeń i nie jest tak obiektywna, jakbyśmy sobie tego życzyli albo jak sobie wyobrażamy. Nauka od wieków nie chce przyznać wiarygodności zjawiskom, które my nazywamy jako paranormalne czy też nadzwyczajne. I holograficzność nie została uznana przez tak zwany nurt starej nauki. Natomiast niektórzy naukowcy pokazują na bazie przeprowadzonych przez siebie doświadczeń i obserwacji różne podejścia, jak spojrzeć na zjawiska paranormalne, a może nawet skłaniają się ku ich zrozumieniu. I opowiem dzisiaj o różnych przykładach, które pokazują nam, że liniowe podejście już nie wystarcza. Nie wystarcza dlatego, że pozostawia wiele niewiadomych. Zacznijmy od Davida Bohma. Bohm był fizykiem, który pracował na Uniwersytecie Londyńskim i w swoich pracach stwierdził, że cząstki subatomowe mogą pozostawać ze sobą w kontakcie bez względu na dzielącą je odległość. Czyli odległość, przestrzeń nie są przeszkodą dla cząstek, aby one mogły się komunikować. I właśnie z tego względu Bohm mówił o tym, że absolutnie wszystko we wszechświecie jest ze sobą połączone i że rzeczywistość można przedstawić jako superhologram, w którym to, co my nazywamy przeszłością, teraźniejszością i przyszłością, istnieje równocześnie. Czyli przekładając jego stwierdzenie na praktyczny język, mamy dostęp do każdego potencjału teraz. I holograficzność umożliwiła zrozumienie tak zwanych dziwnych zachowań elektronów, które komunikowały się ze sobą poza czasem i przestrzenią natychmiast, pomimo tego, że były oddalone od siebie tysiące kilometrów. Bohm stwierdził, że taka natychmiastowa komunikacja była możliwa, ponieważ elektrony nie były wcale oddalone od siebie. To oddalenie, oddzielenie było iluzją. Również francuski fizyk Alain Aspect twierdził, że materia nie jest od niczego oddzielona, tylko że jest ze wszystkim powiązana. I eksperyment, który przeprowadził, pokazał, że dwa fotony, które były wystrzelone z pojedynczego atomu, zachowywały się tak, że pomiar jednego fotonu natychmiast wpływał na pozycję drugiego fotonu.
Swego rodzaju niewidzialne, niewidoczne połączenie łączyło cząstki kwantowe w taki sposób, że bez przerwy cały czas podążały za sobą. Czyli mamy tutaj taką obserwację, że oddzielenie i odległość to jest iluzja. Fizyk David Bohm twierdził, że na głębszym poziomie rzeczywistości cząstki te nie są tak naprawdę indywidualnymi jednostkami, tylko są odzwierciedleniem czegoś tego samego na poziomie bazowym, na poziomie fundamentalnym. I też Bohm jako jeden z pierwszych mówił o tym, że we wszechświecie wszystko jest zwinięte. I między innymi wspominał o modelu holograficznym. W takim razie czym jest hologram? Tak najprościej można powiedzieć, że hologram to kwantowy segregator, który zawiera i przechowuje informacje w falach kwantowych. Bohm nazywał wszechświat ogromną, potężną centralą informacyjną i przedstawiał hologram jako kosmiczny magazyn wszystkiego, co istnieje. Kosmiczny magazyn wszystkiego, co istnieje w nieprzerwanej całości, poza czasem i przestrzenią. I mając te wszystkie informacje, popatrzmy na siebie tak. Z holograficznego punktu widzenia my sami nie jesteśmy od niczego oddzieleni. Co też ciekawe, nie jesteśmy również liniową sumą naszych części. Czyli części nas samych nie stanowią całości. I holograficzność polega na tym, że każda część zawiera w sobie potencjał wszystkich informacji zapisanych w całości. Nie mylmy tego z fraktalami. Fraktale to jest coś innego. Czyli jeśli zmienimy konfigurację wzorców, na przykład barku albo kolana, to taka zmiana odzwierciedla się we wszystkich naszych wzorcach w naszym własnym polu. Czyli jedna zmiana odzwierciedla się w całości. I każda część ciebie zawiera w sobie obraz całości. To jest hologram. Natura jest holograficzna, czyli wysyła informacje do całego systemu, włącznie z DNA. I zmiana w kawałeczku odzwierciedla się w całości. Moc hologramu polega na tym, że ty nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Nawet drobne działania, małe kroki i tak odzwierciedlą się w twojej całości, czyli w twoim hologramie. Naprawdę zmiana nie musi być rewolucją. I to jest informacja dla tych z was, którzy Czują, że są w takim punkcie, że nie wiecie, od czego zacząć, albo jest tak dużo tematów do zmiany, że my nie wiemy, od czego zacząć. Możesz zacząć od spokoju, od lekkości, od wdzięczności. I te stany również odzwierciedlą się w całości Twojego hologramu. I to jest niesamowite i osobiście uważam, że naprawdę proste. Ponieważ moją pasją jest dwupunkt, to mnie najłatwiej jest zauważyć tutaj, na tym polu, jak to działa. I na przykład ktoś wyrusza proces zmiany z jakąś swoją intencją i okazuje się, że nie wyrażał w intencji tego, żeby przestała go boleć głowa, kolano, a to się wydarzyło. I to jest właśnie przykład, żeby zobrazować Wam, jak zmiana może wpłynąć na całość nawet wtedy, kiedy naszą intencją jest coś innego, czyli jak to holograficznie się w nas odzwierciedla i pokazuje. No i mamy kolejną postać ze świata nauki, Karl Pribram, który zupełnie niezależnie od innych naukowców też mówił o holograficznej naturze wszechświata. Karl Pribram był neurofizjologiem, on był profesorem psychologii i psychiatrii na Uniwersytecie Stanford. I on doszedł do takiego wniosku, że holograficzność ma znaczenie, ponieważ tradycyjne teorie dotyczące funkcjonowania mózgu nie potrafiły mu wyjaśnić różnych neuropsychologicznych zagadek. I to, czym głównie zajmował się Pribram, dotyczyło zagadnień, gdzie i w jaki sposób, jak gromadzone są zapisy pamięciowe w mózgu. On się też troszkę inspirował i zastanawiał odkryciem amerykańskiego psychologa, który nazywał się Lashley. Z kolei jego eksperyment polegał na tym, że ćwiczył szczury, aby wykonywały różne zadania. I jedno z tych zadań polegało na tym, że szczury miały przechodzić przez labirynt. No i to, co robił, jest bardzo kontrowersyjne, ponieważ usuwał różne części mózgu szczurów i obserwował po tym działaniu, jak te szczury będą się zachowywać, przechodząc przez labirynt. Ten bardzo okrutny zamysł miał taki cel, aby usunąć te części mózgu, które miały w sobie pamięć dotyczącą umiejętności przemieszczania się po labiryncie. I jaki był wynik? Okazało się, że bez względu na to, którą część mózgu usuwał, to i tak nie potrafił pozbawić szczurów tej pamięci przemieszczania się po labiryncie. Zdarzało się, że szczury miały bardzo silnie obniżone zdolności motoryczne, ale nawet przy usuniętej znacznej części mózgu nadal zachowywały w sobie pamięć, jak przejść drogę przez labirynt.
I na bazie tego doświadczenia wspomniany wcześniej Pribram doszedł do wniosku, że wspomnienia nie są zakodowane czy też poukładane w mózgu logicznie, tak jak książki na półkach, jedna za drugą. A to z kolei oznacza, że wspomnienia nie mają żadnego przypisanego, ściśle określonego miejsca w mózgu. Można powiedzieć, że są rozproszone na całym obszarze mózgu. Pribram dopiero w połowie lat 60. zapoznał się z fenomenem hologramu i wtedy ukierunkował znalezienie dla siebie odpowiedzi właśnie w holograficzności. I aby lepiej zrozumieć fenomen hologramu, zobaczmy najpierw, na czym to polega w takim ujęciu praktycznym. Zacznijmy od tego, że holografia jest możliwa między innymi dzięki interferencji. Interferencja to jest wzór, który się tworzy, kiedy dwie lub więcej fal nachodzą na siebie. Interferencji ulegają na przykład fale elektromagnetyczne, fale na powierzchni wody, fale dźwiękowe. Akurat te, które się wytwarzają na powierzchni wody, jest nam najłatwiej zaobserwować naszym fizycznym zmysłem wzroku. No bo wystarczy, że wrzucimy kamyczek do wody i za chwilę kolejny i już możemy zobaczyć, jak powstają dwie osobne fale, które rozszerzając się, będą się w którymś momencie przecinać. Hologramy mogą nam się kojarzyć z laserem, tak? I tak akurat się składa, że wynalezienie lasera umożliwia tworzenie hologramu. Hologram powstaje dzięki wiązkom światła laserowego. I teraz wyobraź sobie taką sytuację, że jedna wiązka jest skierowana na kliszę, na której rejestrowany jest obraz, a druga wiązka laserowa oświetla przedmiot, który jest fotografowany, a następnie odbija się od niego w kierunku kliszy. I hologram powstaje, kiedy klisza zostanie oświetlona. My możemy wtedy zobaczyć trójwymiarowy obraz przedmiotu, który jest fotografowany. I niezwykłość hologramów nie polega na tym, że one są trójwymiarowe, tylko polega na tym, że jeśli przetniemy na pół hologram z zapisanym wizerunkiem, a następnie oświetlimy go laserem, to zobaczymy, że każdy fragment będzie zawierał w sobie pełny obraz.
I jeśli nadal będziemy kontynuować to przecinanie na pół, nawet kilka razy, to każdy najmniejszy obraz pokaże całość. Czyli każdy kawałek kliszy pokaże nam wszystkie informacje zapisane w całości. To jest klucz. I właśnie to odkrycie zafascynowało Pribrama. Według niego w jakiś sposób wyjaśniało zapisy informacji rozproszone w różnych obszarach mózgu, a nie zachowane w jednym miejscu, tak jak mogłoby nam się wydawać. To z kolei prowadzi nas do takiego wniosku, że każda część mózgu może zawierać informacje do odtworzenia wspomnień. <clears throat> Kolejne odkrycie, tym razem Lashleya, pokazało, że widzenie jako zmysł wzroku też ma naturę holograficzną. Co tym razem zrobił Lashley? Usunął szczurom znaczną część, bo aż 90% tej części mózgu, która odbierała to, co widziało fizyczne oko. Czyli chodziło o korę mózgową. I jaki uzyskał efekt? Szczury nadal potrafiły wykonać to, do czego potrzebny był układ wzrokowy. Holografia pomaga nam zrozumieć, w jaki sposób nasz mózg jest w stanie przechowywać w sobie tak wiele informacji. Karl Pribram też wykonywał przeróżne badania i eksperymenty i w jednych z nich przeciął u kotów około 98% nerwów wzrokowych. I nawet takie działanie nie stanowiło dla tych kotów przeszkody w robieniu tego, do czego zwykle potrzebowały wzroku. A teraz wspomnę węgierskiego fizyka i matematyka, który nazywał się, mam nadzieję, że to dobrze wymówię, John von Neumann. Ten z kolei obliczył, że mózg gromadzi około 280 trylionów bitów informacji. Hologramy również mogą zawierać w sobie ogrom informacji. I tylko poprzez zmianę kąta padania dwóch laserów na kliszę można zapisać bardzo dużo obrazów na tej samej powierzchni. Mówi się też, że holograficznością można wytłumaczyć zdolność do zapominania i przypominania sobie, czyli tak zwaną pamięć skojarzeniową. Holograficznością można wytłumaczyć nawet pamięć fotograficzną.
Nawet to, że my odczuwamy cokolwiek w kończynach fantomowych. Rosjanin, doktor nauk fizyczno-matematycznych Moskowski twierdził, że świat to jest jeden wielki, potężny, gigantyczny hologram i że każdy jego punkt posiada kompletną informację o świecie w ujęciu ogólnym, czyli dotyczącą całości. I to właśnie on twierdził, że człowiek, czyli każdy z nas, wyświetla się we wszechświecie w proporcjach znacznie większych niż fizyczna wielkość naszego ciała. I kiedy my to zrozumiemy, to uświadomimy sobie, jaką niesamowitą, ogromną odpowiedzialność nosimy. Czego dotyczy ta odpowiedzialność? No tego, że istnieje świadomość jako jednolity globalny twór i my dokładamy cegiełkę do tej globalnej świadomości całym swoim hologramem, czyli wszystkim, co w sobie nosimy i mamy. I teraz jak to przełożyć znowu na praktyczny język? No, czyli wszystko to, o czym myślisz, rozmawiasz, co odczuwasz, czego doświadczasz, poprzez twoje własne pola torsyjne jest przenoszone przez powłokę myśli do materii i to wszystko również odzwierciedla się holograficznie, bo przez twój hologram w tej przestrzeni wszechświata. Czyli aby mogła zajść zmiana, ty musisz nadać inne informacje do swoich pól torsyjnych, aby te inne informacje mogły zostać przeniesione przez powłokę myśli do materii. Czyli na końcu, aby twój hologram mógł stworzyć inne zapisy informacji. Jak to z kolei jest możliwe? No, każdy wzorzec, który w sobie masz, to jest wzór światła i informacji. I tak prosto podsumowując, nasza najmniejsza część zawiera w sobie potencjał całości, a to oznacza, że zmiana jednego wzorca, zmiana najmniejszej części odzwierciedli się holograficznie w naszej całości. I jeśli potraktujemy jakąś trudną sprawę jako hologram, a nie jako materialną, sztywną, niezmienną strukturę, to mamy możliwość bardziej elastycznej zmiany wzorców informacyjnych, a tym samym zmiany zapisów w naszym hologramie. Dla mnie to było niezwykle odkrywcze i bazując na strukturze holograficznej, potrafię na przykład zobaczyć i określić, co wydarza się u człowieka, zupełnie nic o nim nie wiedząc. Mam na to swój sposób, jak te hologramy zmieniać. I wykorzystuję holograficzność do tak zwanej pracy na hologramach osób, spraw. Naprawdę każdy się może tego nauczyć i <clears throat> wszystko, czego doświadczamy podczas na przykład warsztatów dwupunktu, polega na tym, żeby zmienić rezonans morficzny, czyli połączenia, zauważyć, co się zmieniło, a nie co zostało, i to pomaga nam stworzyć nową perspektywę, nowe zapisy informacyjne, w sumie to nawet można powiedzieć, że nowe przekonanie, czyli na końcu nowy hologram. I kiedy ludzie pytają mnie, dlaczego niektóre sprawy wyrażone w intencjach nie ruszają do przodu, a te niewyrażone w intencjach zmieniają się i są tym zaskoczeni, to ja właśnie korzystam z holograficzności, aby im to wytłumaczyć. Czyli nastąpiła zmiana, która holograficznie została odzwierciedlona w taki sposób i w takiej kolejności. I dlatego właśnie warto patrzeć szerzej na proces zmiany. Nie zawężać procesu zmiany tylko do tego, czego ja chcę w tej chwili. I my jeszcze lubimy określać, jak ma się to wydarzyć, czyli tak naprawdę zawężamy sobie pole zmiany. Zawsze powtarzam, że od samego zrzucenia umysłu niżej już można zauważyć zmiany w swoim hologramie. I tak dla przypomnienia jest tutaj na kanale krótkie, kilkunastominutowe nagranie, w którym prowadzę Was do zrzucenia umysłu niżej. Ono ma tytuł Czy trzeba wchodzić w pole serca? I tam jest takie bardzo przydatne, piękne ćwiczenie. I jeśli pozwolisz sobie na wykonywanie tego ćwiczenia jak najczęściej, to zobaczysz, jak zaskakujące zmiany zaczną się pojawiać w Twoim postrzeganiu. A to będzie wpływało na Twój hologram. I tylko od samego zrzucania umysłu niżej, czyli od zmiany w swoim hologramie, na przykład kogoś przestał boleć bark. To jest niesamowite. Ze względu na dyskrecję nie opowiem tutaj o bardziej spektakularnych holograficznych zmianach i nie mogę też zapewnić, że każdy będzie tak miał. Dlaczego? Dlatego, że to zależy od człowieka, co on z tym zrobi. Czy będzie z tego korzystał, czy podejmie działanie, czy też storpeduje to wszystko swoim liniowym umysłem. I holograficzność, hologramy zainspirowały mnie tak bardzo, że opracowałam nawet takie krótkie, praktyczne warsztaty, podczas których zmieniamy i tworzymy nowe hologramy. I to nie jest reklama warsztatów, tylko bardziej informacja, że można holograficzność wykorzystać dla siebie praktycznie. Tak już na marginesie, jeśli o tym wspominam, to akurat te warsztaty online są przeznaczone tylko dla absolwentów podstawowych warsztatów dwupunktu ukończonych ze mną, tak żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy. I zdajmy sobie sprawę z tego, że to tylko od nas zależy, które hologramy wzmacniamy i zasilamy.
I zdajmy sobie też sprawę z tego, że tylko my sami możemy dokonać zmiany w swoim hologramie. Przestańmy dawać się nabierać, że ktoś nam na przykład oczyści aurę. Wierzcie mi, że wasza aura nie jest zanieczyszczona. Ona tylko reaguje na każde przeżycie i doświadczenie. No mamy XXI wiek, a niestety wciąż wiele osób nie korzysta z możliwości najnowszych odkryć i niestety nadal sporo osób posługuje się terminologią i przekonaniami, które powinny już dawno odejść do lamusa. Tak podsumowując, bez znaczenia jest, czy podzielimy sobie wszechświat na galaktyki, czy podzielimy sobie ludzi, siebie na cząsteczki albo atomy, czy podzielimy sobie nasze życie, wspomnienia na kawałki, to każdy najmniejszy fragment i tak holograficznie będzie odzwierciedlał całość, w mniejszej skali, ale jednak całość. Na tym polega moc hologramu. I informacja zawarta w hologramie istnieje wszędzie. Co my możemy z tym zrobić? Wykorzystać tę wiedzę i świadomość do przesyłania sobie wspierających informacji po to, aby wprowadzać zmiany. Wykorzystać świadomość holograficzności do tego, żeby każdego dnia zrobić dla siebie coś dobrego, wspierającego, malutkiego, po kawałeczku, krok po kroku. Bo każda taka zmiana, każdy stan spokoju, wdzięczności, lekkości, tego wszystkiego, co zrobimy dla siebie, stawiając się po swojej stronie, odzwierciedli się w całości naszego hologramu. Dziękuję Ci za obecność dzisiaj i zapraszam do wspólnego doświadczania.